Siemano, siemano ludzie, co, zaskoczeni? A witam was znowu na Krajowie. Pamiętacie serię na Krumbach? No to co, przyspieszmy te tempo. No słuchajcie, witam was w nowej serii, tak trzeba powiedzieć, witam was ponownie. No pewnie stali widzowie, którzy już tutaj chwilę są na kanale, będą się śmiali, że kolejna seria Jankusa, no to nie potrwa długo i tak dalej. A to za chwileczkę sobie o tym pogadamy. Na początku skupmy się na tym, że przedstawiam wam swoje gospodarstwo, które wybudowałem. Jest tutaj parę drutów, czy ta kosiarka, czy zgrabiarka, czy <laughs> przetrząsarka, jest to udrutowane tu. To mój park maszynowy oczywiście, może on się jeszcze delikatnie zmienić, ponieważ wiecie, to są początki serii, może coś nie działać, może coś nie grać, więc ten pierwszy sezon zawsze sobie daję na takie testy wszystkich maszyn i tak dalej. No a później dopiero będziemy grać tak już całkiem na poważnie. Tutaj oczywiście saldo mam już ustawione, takim chcę zacząć, czyli 53 tysiące, nawet 54 prawie. Bierzemy się od razu za roboty jesienne, no za start save'a tak naprawdę, czyli rozrzucanie wapna i siewy w dzisiejszym odcinku. Będziemy się posługiwać tutaj pracownikami, więc tak naprawdę z wapna za dużo nie ma, no bo będzie to robił pracownik, a ja akurat muszę zrobić siewy, ale to za chwileczkę o tym pogadamy. Najpierw chcę wam powiedzieć, skąd pomysł w ogóle na kolejną serię. No i tak jak mówię, no nie śmiejcie się, jeżeli to będzie seria na parę czy paręnaście odcinków, ale słuchajcie, będzie, chociaż coś będzie na tym kanale. Dlaczego tak? No słuchajcie, ostatnio, tak jak wiecie, może zacznijmy od tego, że Farming 25 wyszedł już prawie rok temu. Ja się za dużo w niego nie nagrałem, w sumie rzeczy jestem przy komputerze, więc mogę wam powiedzieć śmiało, że mam Farminga 25 przegrany 300 godzin, gdzie w 22 mam 3217 godzin. No i co, 300 godzin, a mimo wszystko w tym farmingu za wiele się nie dzieje, nie mam żadnych serii, czy to, no głównie czekam na serię oczywiście z Bronkiem na małorolnych, wy zapewne też, bo pytacie się czasami kiedy małorolni, ale osoby, które rozumieją to, że nie ma żadnych fajnych takich polskich mapek, które nie były gdzieś tam ograne, czy nie są ogrywane, bo na przykład mówię, nie są ograne, mówię, mam na myśli tutaj Szpakowo, które było w 22, a ogrywane, no to mam na myśli tutaj Sobolewo, które jest w miarę fajną mapą, ale no dużo osób gra na niej, na tej polskiej mapie, więc jest już ona troszeczkę przeżarta, więc może warto poczekać. No a słuchajcie, mi ostatnimi czasy bardzo, bardzo brakuje nagrywania, dlatego też, że jest taka już pora, gdzie wiecie, jesteśmy chwilę po zmianie czasu, robi się szybko ciemno, w sumie jak ja teraz nagrywam wam ten głos, to jest 20:30, od paru godzin już jest ciemno, człowiek siedzi w domu, zamula trochę dupę, że tak brzydko powiem. No i niestety nie ma za bardzo co robić. Rano, kurde, tak jak zawsze wstawałem i gdzieś tam nagrało się mało rolnych, czy tam z chłopakami się coś porobiło. No teraz takiego czegoś nie ma i bardzo mi tego brakowało, po prostu człowiek się nudził.
No i słuchajcie, postanowiłem sobie, że w sumie rzeczy pytaliście mnie parę razy, paręnaście razy nawet czasami, kiedy, czy pojawi się jeszcze coś takiego, jak było na Krumbach, czyli jakiś timelapse, bo była to bardzo przyjemna, no taka treść fajna do oglądania, że właśnie jest to przyspieszone tempo, dużo się dzieje i dodatkowo mój komentarz. Postanowiłem, że może warto spróbować zrobić to, bo w sumie rzeczy to mi najbardziej pasowało, gdzie wiecie, live'a mogę sobie wieczorem odpalić, ale no rano live'a za bardzo nie zrobię, bo po pierwsze tak, muszę gdzieś czasami wyjść, muszę coś zrobić. Zresztą macie w prawym górnym rogu godzinę, o której to nagrywałem, 12:44, później będziecie mieli na przykład 19, gdzie niedawno wróciłem i nagrywałem to. I brakowało mi właśnie czegoś takiego, żeby sobie ponagrywać. No i w sumie rzeczy stwierdziłem, że timelapse był najlepszy do tego, no bo siadałem, nagrywałem sobie rano, później to montowałem i wydawałem odcinek, więc jeżeli taka treść wam się oczywiście spodoba, to zostawcie coś po sobie, fajnie by było miły komentarzyk poczytać, czy zobaczyć tą łapkę pod filmem, bardzo by było miło. Chyba że musicie obejrzeć do końca, dopiero stwierdzicie wtedy, to jak najbardziej również zezwalam na to, że tak powiem. No i co? Zabrałem się w sumie rzeczy wczoraj za to, żeby zrobić tą serię. No i stwierdziłem, że w sumie Krumbach był zaczynany na takich dosyć sporych już sprzętach. Nie można powiedzieć, że średnich, tylko trzeba powiedzieć chyba, że dużych sprzętach został zaczęty. No i w sumie rzeczy się dziwiłem, bo wczoraj patrzyłem na tego Krumbach i tam było 30 czy ponad 30 odcinków, coś takiego. Więc ogólnie chwileczkę posiedziałem na tej serii, gdzie wiecie, no mało rolni mieli bardzo podobną chyba ilość odcinków. No ale tutaj stwierdziłem, że zaczniemy sobie od takich nie może małych maszyn, tylko takich średnich. Nie chciałem zaczynać na małych, bo wiecie dobrze, jak ktoś mnie zna, że ja ogólnie nie lubię zaczynać na aż takich małych maszynach. Po prostu mi to nie pasuje, nie leży, nie lubię. No i znaleźliśmy się na Krajowie, pobudowałem sobie gospodarstwo, podrutowałem maszyny, w sumie rzeczy można powiedzieć, że siedziałem chyba do wpół do trzeciej, żeby coś skleić. No i chciałem nagrać na początek w ogóle 4-5 odcinków, ale stwierdziłem, że nie. Najpierw trzeba zobaczyć, że wam się to w ogóle spodoba. Ja w sumie rzeczy, jak teraz skończyłem nagrywać, to zauważyłem, że mam na Krajowie, na tej serii oczywiście, co tutaj teraz widzicie na waszych ekranach, prawie 17 godzin, więc <laughs> trochę mi to zajęło, ale nic. Nawet jeżeli będzie to seria na paręnaście odcinków, no to słuchajcie, chociaż jest coś na tym kanale, ja mogę coś ponagrywać, zawsze jest to jakieś wspomnienie, że coś robiłem, a live zostawiamy sobie na wieczór, dlatego też teraz przez te wieczory nie było tych live'ów. Nie wiem też, czy nazywać serię prosto, bo ogólnie mam taki plan, żeby wydać, że tak powiem, film i trzymać go tak przez dzień z bardzo prostym tytułem, że co ja znowu wymyśliłem, czy coś takiego, zobaczymy. No ten tytuł pewnie was zaskoczy, a później chcę to zmienić na coś. Tylko teraz się zastanawiam, czy na pewno zmieniać to na timelapse'a, ponieważ myślałem, żeby czasami od czasu do czasu nagrać sobie z tej serii po prostu filmik z kamerką, taki zwykły let's play. Dlatego jakbym nazwał to timelapse, no to wtedy jakby był nazwany kolejny odcinek nagrany normalnie z kamerką i w zwykłym tempie, no to już by to nie pasowało. Dlatego chyba nazwę sobie to po prostu z tą serię krajów. Będę dawał hasztagi, odcinek pierwszy czy coś takiego. Zobaczymy. Jeszcze muszę nad tym pomyśleć, chwileczkę jeszcze mam.
No i co, ogólnie też planuję troszeczkę to zmienić. Może mi się to uda, ale zobaczymy. Mianowicie mam teraz drugi komputer i muszę sobie jakoś ogarnąć. Może będzie mi się udawało jakoś szybko przesyłać dane między jedną a drugą jednostką i będę sobie to renderował na drugim komputerze te filmy, a w międzyczasie już bym mógł nagrywać kolejny odcinek dla Was. Ale to wszystko się okaże. Ogólnie w tym odcinku możemy sobie pogadać, no bo to jest początek serii, na początku serii zawsze jest o czym gadać, więc mimo że to jest timelapse, no to trwa ten film chyba prawie pół godziny, więc chwileczkę sobie możecie pooglądać i mnie posłuchać mojego biadolenia plus muzyczki w tle. Co do muzyki, no to też fajnie, no bo w końcu mam muzykę jakąś fajną, ostatnio mi gość, widz mój podesłał, za co oczywiście bardzo dziękuję, bo podesłał mi swoje składanki, które gdzieś tam nie mają praw i mogę ich używać śmiało. No i co, kurde, no posiedziałem, no jestem ogólnie ciekawy, jak to się przyjmie wszystko na kanale, wam się to w ogóle będzie podobać, czy będziecie bardziej nastawieni na to, że za chwilę koniec będzie tej serii, nie będziecie chcieli jej oglądać. Ja mówię, cieszę się, że mogę coś sobie nagrać. Mówiłem ogólnie, że tych timelapsów już nie będzie, bo zajmuje mi to dużo czasu, ale z drugiej strony pomyślałem sobie, że jeżeli nie mam co teraz nagrywać, to ogólnie takie próbowałem. Powiem wam, że próbowałem z 25 nagrywać filmiki jeszcze jak grałem na Szwesik Bachenhof, tak się chyba nazywała ta mapa. Jak jeszcze próbowałem tam nagrywać, to nagrałem chyba jeden odcinek, ale stwierdziłem, że to totalnie nie ma sensu wydawać tego, bo nie miałem za bardzo o czym gadać. Nagrywanie samemu, gdzie takich odcinków codziennych, gdzie później co odcinek brakuje tych tematów do przegadania, jest strasznie męczące i to tak czasami jest, wiecie, na siłę, że nieprzyjemnie się to ogląda, jest takie nienaturalne. Dlatego ja stwierdziłem, że puszczę sobie tego timelapsa i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli chodzi o samą serię, stwierdziłem tutaj, że chcę gdzieś zachować tej polskości, dlatego macie tą szesnastkę, która głównie została zrobiona no tak na podobę z jednego kanału, teraz już wam nie powiem nazwy, ale chciałem sobie, no że tak powiem, troszeczkę odwzorować, nie chciałem żółtej szesnastki, teraz chciałem zrobić szesnastkę czerwoną. W miarę ona wygląda, ale jeszcze mi czegoś w niej brakuje, dlatego jak coś na to będę sobie w razie W drutował. To jest bardzo dużo rzeczy udrutowane, tak jak mówiłem, kosiarka, przetrząsarka, zgrabiarka jest udrutowane, rozrzutnik jest udrutowany. Zapewne jeszcze coś tutaj drutowałem, ale już nie pamiętam. I będziemy drutować oczywiście dalej na tej serii, żeby mieć coś fajnego, żeby mieć coś innego. Tak jak było to zresztą na Krajowie, na Gospie, właśnie tak jakby to nazywacie, z case'ami. Ogólnie bardzo dużo hektarów do posiania, nabrałem sobie tutaj trochę pola, ale myślałem, czy rozdzielić na dwa odcinki te sianie, ale stwierdziłem, że jednak nie, bo jak to przyspieszę, to może wyjdzie z tego 20 parę minut materiału, a wtedy będę miał spojrzenie na to, czy wam się chce to w ogóle oglądać. No i też zobaczę na statystyki, jak to wygląda, czy myślę, tak czy siak będę sobie raczej wrzucał co jakiś czas te timelapsy. Jutro ogólnie wyjeżdżam, w dzień pewnie, który wy to oglądacie, bo mam nadzieję, że uda mi się to wypuścić właśnie w środę.
Więc w dzień, w który to oglądacie, nie ma mnie zapewne w domu. Na pewno wieczorem, jak już wyjdzie ten film, to będę sobie siedział i czytał te wasze komentarze bardzo chętnie, bardzo chętnie, także jeżeli naprawdę macie jakieś fajne komentarze, coś fajnego możecie napisać, to piszcie śmiało, bo na Krumbachu to ogólnie wyglądało tak, że pisaliście komentarze, a ja później miałem do czego się odnosić na filmie, więc jeżeli ktoś ma jakiś ciekawy komentarz, ciekawy pomysł do napisania, to możecie śmiało pisać, ja będę starał się odpowiadać na to w kolejnych filmach. Wiadomo, nie na wszystkie komentarze, bo nie na wszystkie da się odpowiedzieć, ale na większość z nich będę starał się właśnie odpowiadać.
A w nim my tacy niepoważni, żyje tak, jakby ten dzień miał być.
Co do serii jeszcze, no to mówię, wziąłem tutaj tą szesnastkę, odwzorowałem, starałem się odwzorować ją z jednego kanału. Wy zapewne wiecie, o jaki kanał mi chodzi, bo tam ta szesnastka, w sumie tam chyba dwie szesnastki czy trzy szesnastki są na tym kanale. Wszystkie chyba czerwone i są one przepiękne po prostu. Jeżeli chodzi o ciągniki, no to kminiłem wziąć te John Deere znowu, ale z drugiej strony stwierdziłem, że nie, że te John Deere już były, że nie chcę ich znowu. Występują one dosyć często, stwierdziłem, że pójdę tutaj w Fendy, zobaczymy, jak długo się to utrzyma, później może pojawi się jakaś druga marka, ale na razie idziemy w same Fendy. No i w sumie rzeczy później dopiero zjarzyłem temat, że Fendy były też na Krumbachu, więc <laughs> mamy takie w sumie Krumbach, powtórka serii, jeżeli chodzi o timelapsy, ale i powtórka troszeczkę maszyn, tylko że tutaj są mniejsze te ciągniki, no bo mamy tutaj Fenda 400, te Vario TMS-a oraz Fenda Vario TMS-a, ale serii 700. No tak sobie postanowiłem, że tak to będzie. Jeżeli chodzi dalej o serię, no to będziemy grać tutaj na poziomie normalnym, nie gramy na trudnym z tego względu, że trudny jest dla mnie za trudny, na pewno na początek jest za trudny. Mam tutaj mody, które gdzieś tam utrudniają rozgrywkę typu Precision, typu gdzieś tam właśnie Maize Plus, gdzie tych pieniędzy trzeba wydać więcej. Ogólnie tak patrzę czasami i jeżeli gdzieś powtarza się jakieś ujęcie, że leci znowu to samo i wydaje wam się, że to samo oglądacie, to serdecznie za to przepraszam, ale ogólnie nie ukrywam, że się troszeczkę śpieszę, bo chcę to na 100% zrobić dzisiaj i żebyście wy to właśnie na jutro, czyli dzień, który już pewnie oglądacie, mieli wydane, więc jeżeli gdzieś się powtórzyło, bo już nagrywam ogólnie swój głos drugi raz, bo jeżeli ktoś nie wie, jak to wygląda, no to wygląda to tak, że nagrywam sobie, później przyspieszam to i oglądam właśnie teraz swoje ujęcia przed komputerem i dogrywam do tego głos. Więc jeżeli gdzieś tam się powtórzy te ujęcie, to możecie mi to wybaczyć. Jeżeli chodzi też o samo przyspieszenie, myślę, że będziecie pisać, że jest za szybkie. Ja kminiłem, jak to zrobić, żeby też, no bo jednak mam tutaj trochę tych hektarów, kminiłem, jak to zrobić, mianowicie tak, że ten film jest przyspieszony bardzo mocno. Ten film jest przyspieszony prawie chyba na 700%, zaraz wam spojrzę, no 600, 700%, gdzie wcześniej przyspieszałem chyba na jakieś 300, ale to z tego względu, że właśnie tutaj gdybym zrobił bardzo małe przyspieszenie, znaczy małe, 300-400% to by nie było też jakieś małe przyspieszenie, ale ten film by trwał dwa razy dłużej, więc stwierdziłem, że nie, że tutaj trzeba dać większe to przyspieszenie. No i jest tutaj dosyć duże przyspieszenie i stwierdziłem, że jeżeli będą prace, gdzie będę dużo się kamerą obracał, gdzie będzie to mimo wszystko dosyć szybko szło, to będę te przyspieszenie starał się dawać wolniejsze. Ale na takich właśnie sytuacjach, tak jak teraz, że sieję i no jest tego siania trochę, tym bardziej, że mamy 3-metrowy siewnik na początek, no to będę dawał tutaj większe przyspieszenie.
Co z nami będzie? Nawet jeśli życie da nam odpowiedź, może lepiej, gdy nam teraz nic nie powie. Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie?
Jeżeli chodzi o moje oświetlenie, bo pewnie o to też się będą pytania pojawiały, jest ono niezmienione od momentu, gdy wydałem najnowsze w tym oświetlenie do 22, czyli oświetlenie V2. Tam macie razem z shaderami. Jeżeli chodzi o mapę, no to jest to Krajów and Łaźniki, ale jest to troszeczkę przerobiona mapa, mianowicie przerobiłem sobie tylko teren tam pod gospodarstwo delikatnie. No i przerobiłem sobie to, żeby chyba z tego co pamiętam multiterrain, aczkolwiek tu nie jestem pewny, bo mi wydaje mi się, że multiterrain jest, ale mapa jest na pewno przeskalowana. Ma dodane chyba jakieś tekstury malowania, jeżeli chodzi tam o kostkę czy coś. I do tego ma dodatkowe uprawy. Dodałem je sobie już na wcześniejszą serię na live'y, ale nie wiem, czy będę z nich tak aż często korzystał. Tu ogólnie za chwileczkę, jak skończymy siać pszenicę, to będę właśnie siał żyto, a później przeżyto. No i zobaczymy, czy przy tych uprawach ogólnie zostaniemy. Ogólnie ten pision, jeżeli ktoś by pytał, jest to przerobiony rozrzutnik Maitre, z tego co pamiętam najmniejszy model. No i kurde, wam powiem, że miałem go przerobić na Metaltecha, nawet tutaj pozdrowienia dla Bronczusia, bo go się dopytywałem w nocy. No i jak zrobiłem go na Metalfacha czy na Metaltecha, to totalnie on nie wyglądał, mega obrzydły był. No i stwierdziłem, że nie, ale ten rozrzutnik akurat do 16, powiem wam, że mimo wszystko, że 22 już ma tyle czasu, nie mogłem znaleźć żadnego sensownego rozrzutnika do niej, który by się gdzieś tam nie powtarzał. Ja lubię mieć takie coś, że być troszeczkę bardziej oryginalnym i znalazłem ten rozrzutnik, który najpierw szukałem wielkościowo rozrzutnika, żeby pasował. Ten Maitre pasował idealnie, bo już model większy był za duży do 16. No i stwierdziłem, że trzeba go zrutować. No ten Maitre nie wyglądał ogólnie. Na pewno ten Maitre był brzydszy od tego Metalfacha czy tam Metaltecha, co przerobiłem, ale mimo wszystko to i tak nie wyglądało, a tutaj ten Pision naprawdę myślę, że zestaw jest zajebisty i zrobię chyba z nim screena na miniaturkę i myślę, że może przyciągnąć sam rozrzutnik parę osób.
Diamenty to byłyby przy nim tak drogie. Walić pago do hasa, poradzę sobie gdziekolwiek. Nie mogę spać, a
Jeżeli chodzi też o same siewy, tutaj mam ogólnie zestaw uprawowo-siewny, mianowicie jest to talerzówka półzawieszana z właśnie tym siewnikiem, co sieję teraz. Ale na razie tego nie używam, dlatego że jeżeli ktoś chciał ścieżki z siewnika, no po prostu w zestawie uprawowo-siewnym w farmingu i chciał zrobić sobie te ładne, jak ja to nazywam, skrzyżowania na ścieżkach i tak dalej, no to niestety tamtym zestawem się to bardzo trudno robi. Jeżeli ktoś nie wie, ja robię to tak, że po prostu ścieżki robię tylko raz na nowym polu, że tak powiem. Czyli po prostu teraz robię ścieżki, a później będę je dodawał tylko przez plik. Jest na to poradnik na kanale, z tego co pamiętam, więc jeżeli ktoś chce, to może skorzystać. Ja później dodaję te ścieżki tylko przez plik, no i tyle, więc ja sobie teraz sieję, muszę wszystkie pola obsiać sam. No i na tych polach, gdzie nie zrobię ścieżek, mam na myśli tutaj głównie pola kukurydzy, może gdzieś tam słonecznik zasiejemy, No to będę, jak będę siał tam zboże, no to będę musiał te ścieżki przekopiować, ale na tych polach już ścieżki będę miał skopiowane, więc później będzie mógł to robić pracownik, a ja będę mógł wykonywać inne prace, ale wiecie, to jest początek serii, te początki zawsze są takie, jest po prostu dużo pracy, tak? No widzicie, godziny na Fendzie cały czas się nabijają, chyba zresztą pod koniec filmu będą prawie 4 godziny na Fendzie, 16 też jeździ tam oporem cały czas, że tak powiem. Jeżeli chodzi o łąki, tutaj nie kłamię, łąki zasiałem sobie tym największym Amazonem, nie wiem czy tam 12 czy 16 metrów. Zasiałem sobie dwie łąki w dwóch miejscach, później będziecie je widzieć oczywiście. No i tyle tak naprawdę, bo później wszystko robiłem, jeżeli chodzi o wapno, w ogóle tego wapna bardzo, bardzo mało mi poszło, nie wiem czemu, możliwe, że to jest od ustawienia rozrzutnika, ale jak na tamtej serii miałem inny rozrzutnik, chyba Lebolucha, to bardzo dużo tego wapna poszło, a tutaj naprawdę z tego, chciałem powiedzieć rozsiewacza, z tego rozrzutnika, mimo że rozsiałem wszystkie pola wapnem, no to nie wiem, z 20% może ubyło, gdzie na tamtym rozrzutniku prawdopodobnie by musiał z 10 razy się napełniać. Nie wiem, możliwe, że to jest zależne od rozrzutnika, gdzieś tam zużycie wapna się wpisuje czy coś. No ale nic, po prostu będę musiał jedynie to przerobić, bo tego wapna naprawdę bardzo, bardzo malutko poszło.
Głupie myśli, w których stres nie żera. Dla mnie wolne żarty, kiedy demony odeszły stąd. Nie mówiłem nic, że w sumie no to popełniłem błąd. Egzaminy życia to z życia około robię.
Jeżeli macie również jakieś fajne pomysły co do wprowadzenia komentarza, o czym mógłbym gadać i tak dalej, no wiadomo, będę odpowiadał na wasze komentarze, będę się starał odpowiadać na wasze komentarze, ale jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły, czy po prostu komentować tutaj rozgrywkę, czy mówić co robimy, czy mówić w ogóle o czymkolwiek innym, no to piszcie śmiało, ja staram się dostosować pod to tak, żeby wam się po prostu to dobrze oglądało. No ale mimo wszystko mam nadzieję, że gdzieś, czy tak będzie ta seria wyglądała, w sensie, że będziemy mówić sobie o rozgrywce, że będziemy mówić sobie o jakichś innych rzeczach. Mam nadzieję, że ten film, ta treść filmów znajdzie swoich odbiorców, bo no mówię, parę osób pytało mnie o te timelapsy, ja zresztą spojrzałem na statystyki, gdzie miało, no różnie te timelapsy miały od 5 do 15 tysięcy wyświetleń. Stwierdziłem, że w sumie rzeczy to nie jest aż tak źle i zawsze to jakiś kanał po prostu żyje, te statystyki spadają, mi się też to no dosyć fajnie nagrywa, no bo ogólnie mogę sobie, wiecie, tak jak tutaj nagrywam, to w tym momencie akurat siedziałem z chłopakami, gadałem sobie na Discordzie, leciała u mnie sobie muzyczka, więc takie totalne wyluzowanie się, nagrywam po prostu to, co robię, później to obrabiam i tyle. Więc jeżeli fajnie wam się to ogląda, to zostawcie jakiś komentarzyk, łapeczkę możecie zostawić, a jeżeli byście coś zmienili, bo wam się nie podoba, albo chcielibyście, żeby wam się podobało bardziej, no to możecie również dać jakąś swoją propozycję. Oczywiście do wszystkiego postaram się odnieść, bo czasami są takie pomysły, nad którymi wy sobie nie zdajecie sprawy, że coś może być niedobre albo nie można tego zrobić, a i tak na nie odpowiem i wyjaśnię wam, dlaczego tak, a nie inaczej. No w ten przypadek Fenda uderzyłem łapką, ale to się nic nie dzieje.
A wszędzie zapach twoich perfum. Kilka chwil, wracaj już.
Bo jakoś pusto w moim sercu. Różowe niebo ma tak znajomy smak.
Ogólnie jeszcze miałem taki pomysł, tylko nie wiem, czy mi to wyjdzie. Mianowicie chciałem zrobić to tak, że jak będę nagrywał sobie sam film, bo jeżeli chodzi o nagrywanie, to nagrywam to totalnie bez głosu. Głos nagrywam sobie później, czyli teraz mam po prostu w Vegasie puszczone to w przyspieszonym tempie, żeby to w miarę się zgrywało z tym, co robię. Jeżeli chodzi o głos oczywiście i to, co wy widzicie. Ale miałem taki pomysł, żeby po prostu siedzieć na drugim kompie, by się już to renderowało, ja bym nagrywał drugi odcinek i po prostu od czasu do czasu coś powiedział, co robię. No i później to po prostu przyciął, żeby głos nie był przyspieszony, a rozgrywka była przyspieszona, ale chyba to tak się nie uda, no bo po prostu ten komentarz czasami będzie się odnosił w ogóle do innej sytuacji, bo wiecie, grę sobie przyspieszę, a będę mówił w ogóle o czymkolwiek, o czymś innym, więc myślę, że to nie odda. Będę musiał tak czy siak oglądać swoje materiały i komentować je, że tak powiem, na żywo, można tak powiedzieć. Jeżeli chodzi o długość tych timelapsów, to też możecie dać znać, jaką długość wy preferujecie. Ja wtedy będę widział, ile przyspieszam procent i z jak długiego materiału wychodzi po prostu jak krótki materiał, może tak to nazwijmy. Czyli na przykład, nie wiem, tutaj nagrywałem z 3-4 godziny, no to wyjdzie to około pół godziny materiału. Ale to mówię, no teraz tak wychodzi, no bo później te prace troszeczkę szybciej będą szły. Mówię, najgorsze te zasiewy, te pierwsze ścieżki, robienie ich. Po prostu wiecie, no pracownika na to nie puszczę. Jeszcze żeby było prosto pole, to bym mógł śmiało puścić, później bym sobie tylko GPS-a włączył, no i ścieżki sobie zasiał, no ale jak jest takie pole pokręcone, tak jak widzicie, no to niestety te ścieżki ja bym później nie wiedział, jak je robić, więc to nie jest FS25, że GPS może iść po krzywej, więc muszę to sobie robić, no tak, a nie inaczej, ale później mówię, te ścieżki sobie skopiuję i będzie tylko pracownik, się tylko pracownik. Ja też będę chciał siać, ale będzie to robił pracownik głównie.
Głowa pijana, jeszcze głośniej, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Słyszysz dźwięki, które pieszczą twoje ciało. Dookoła wszystkim ciągle
A no i co do muzyki właśnie, no bo tutaj mówiłem też o tej muzyce, że znalazłem. Widz mi tutaj podesłał składanki, które nie mają praw autorskich i leci właśnie taka muzyka, którą słyszycie wy zapewne teraz w tle, ja tutaj <laughs> nic nie słucham, oczywiście nie słyszę jeszcze tej muzyki, ale jest tutaj muzyka takiego typu, a jeżeli ktoś oglądał timelapse w Krumbach lub nie oglądał, no to możecie się cofnąć i zobaczyć, jaka ta muzyka była. Co prawda z tą drugą, czyli z tych timelapsów w Krumbach miałem troszeczkę więcej pierdzielania, bo ona nie ma praw, ale dopiero wtedy, gdy do opisu dodam po prostu źródło tej muzyki. Więc jeżeli macie problem co do tej muzyki, która teraz leci, byście woleli taką, jak była na Krumbach, to piszcie. Ja postaram się poszukać jakiejś fajnej muzyki i robić to na takiej, jakiej po prostu robiłem muzyce, czyli nie jakaś wiksa, jakaś skakanka czy coś, tylko po prostu taka spokojniejsza muzyka. Może miało to swój vibe, nie wiem, jak to będzie wyglądało na timelapsach, więc jeżeli coś wam nie pasuje, no to mówię, piszcie o tym, jeżeli chcielibyście muzykę zmienić, to piszcie śmiało. Pamiętajcie też, że to nie jest tak, że ja muzykę mogę wstawić byle jaką, bo no chciałbym, żeby ta muzyka była bez praw po prostu, tak, czyli żebym ja jeszcze mimo wszystko z tych timelapsów jakiegoś grosza przycisnął.
Jeszcze nie wiem, jaki mam mood, może zobaczysz po mych oczach. Ciałem przypominasz mi cud, kolor zachodzącego słońca. Dryfujemy góra i dół, w morzu potrzeb i większych doznań, hej. Ucieknijmy, by siebie poznać. Jeszcze nie wiem, jaki mam mood, może zobaczysz po mych oczach. Ciałem przypominasz mi cud, kolor zachodzącego słońca. Dryfujemy góra i dół, w morzu potrzeb i większych doznań, hej. Ucieknijmy, by siebie poznać. Ciągle nie
Myślę jeszcze, jakie tutaj miniaturki robić, bo teraz patrzę na tych krumbach, no to zazwyczaj z tego co widzę miałem takie przedzielone na dwie, że zawsze coś się działo, albo nawet na trzy. Tutaj myślę, że te miniaturki będą prostsze, bo tamte chyba aż tak nie robiły, ale to wszystko do przetestowania. Może zrobię sobie jedną miniaturkę, może ona nie odda i będę robił inne. Wszystko się zobaczy, ale mówię, myślę nad tą nazwą jeszcze cały czas w tle i chyba po prostu zostawię to tak jak mówiłem, czyli nazwiemy sobie serię krajów i hashtag 1 czy coś takiego, bo jeżeli będę chciał nagrać, możecie dać znać w ogóle, czy chcecie oglądać takie filmiki od czasu do czasu, gdzie będę po prostu z kamerką i tam mówił i będzie to w normalnym tempie puszczone. No bo może nie będziecie chcieli, ale chyba tak to zrobię, a jeżeli nie, no to zawsze możecie dać jakiś swój pomysł, jak nazwać tą serię. Nie oczekuję tutaj odpowiedzi od złotówki do milionera czy coś, bo to już jest przejedzone, to ma być bardzo prosta nazwa, najlepiej, żeby ona mało miejsca zajmowała, żeby odnosiła się do wszystkiego, żeby taka neutralna była i do timelapsa, i do nagrywania zwykłych filmików. Tutaj nawet czasami można kogoś zaprosić, może ktoś by chciał wpaść, tak jak czasami Bolka zapraszałem do siebie na serię, no to ktoś by mógł wpaść i byśmy sobie po prostu mogli fajny odcineczek nagrać, nie?
Не уронит ночь на ладони. Нас не догонят, нас не догонят. Небо уронит ночь на ладони. Нас не догонят, нас не догонят, нас не догонят. Нас не догонят, не догонят.
Мы убежим, все будет просто. Ночь упадет, небо уронит, и пустота на перекрестках, и пустота нас не догонит. Не говори, им непонятно, только без них, только не мимо, лучше не так, но не обратно, только не с ними, только не с ними. Небо уронит ночь на ладони, нас не догонят, нас не догонят. Небо уронит ночь на ладони.
Powiem wam, że siedzę i teraz patrzę na minutę odcinka, 26 minuta, tak zapierdziela ten czas totalnie, nagrywając ten głos nie odczułem tego, a wręcz się obawiałem, że nie będzie mi już się chciało dograć dzisiaj tego głosu, ale naprawdę w sumie rzeczy można powiedzieć, że dobrze się przy tym bawiłem i przypominały mi się troszeczkę te czasy starsze, nie wiem, w sumie Krumbach, kiedy było rok, półtora temu na pewno. No i tak mówię, czas niby zapierdziela, ale totalnie tego nie odczułem, więc już mam motywację, żeby nagrywać kolejny odcinek za chwileczkę. W sumie siadam do kompa drugiego i będę starał się jakoś przesyłać te pliki. Czytałem o czymś takim, że można je przesyłać przez kabel ethernetowy niby, więc spróbujemy, a jeżeli nie, no to można je też przesyłać w sieci, tylko ciekawy jestem, czy te 30 parę giga materiału tak szybko idzie zgrać przez tą sieć, jeżeli jesteśmy w jednej sieci, to się wszystko okaże. Mam nadzieję, że i pójdzie to jakoś jednak kablem, żeby było szybciej, no ale to się wszystko okaże.
Mija kolejna noc, już wiem, że to jest to. Choć mała się wyszaleć, choć mała znowu w balet. Na szyi Valentino, bo kochasz to dziewczyno. Za oknem jest już ciemno, ty jesteś mą królewną. Wiem, że jest zima, ale świeci słońce, ej, cichy szum morza i piaski gorące. Ona jest przy mnie, skarby pole mi. Jestem jak drive w garażu, klasa G. Podaj rękę, nie bój nic, dzięki tobie chcę się żyć. Jeszcze tylko jeden drink i słodko powiesz.
No, tutaj macie efekt tego, jak się siedzi w telefonie i się patrzy w telefon i się później uderza w samochody na czołówkę.
Nie marzyłem o takiej damie, malujesz usta, chociaż godzina już jest późna.
Dobrze wiesz, że bardzo mnie kręci ta jesteś jak tequila i słodka jak malina.
No tutaj niestety dopiero teraz zauważyłem, w sumie tak mi nie pasowało coś, że pracownicy, znaczy ten jeden akurat pracownik zostawiał te narożniki takie niedokończone, no ale zapomniałem o tej opcji, żeby odznaczyć mu te zaostrzanie, czy tam zaokrąglanie narożników. No i kurde, niestety zrobił to jak zrobił. To jeszcze szybkie screenki będą na ulicy. Możecie zobaczyć, jak to w ogóle szybko jest przyspieszone. Ja tutaj strzeliłem parę screenów, nie, mi to zajęło z minutę, a na filmie dosłownie jest to parę sekund. No ale co, dojeżdżamy powolutku na gospodarkę. 30 minut, można powiedzieć, praktycznie minęło, ale mówię, nie odczułem tego. I przypominam o tym, że jeżeli naprawdę jakoś wam się, jakkolwiek wam się ten film spodobał, jeżeli chcecie jakoś zmotywować mnie do dalszego działania, to możecie zostawić po sobie po prostu jakiś komentarz. Jeżeli ktoś ma coś sensownego do napisania, to jeszcze lepiej. No i łapeczka w górę oczywiście mile widziana. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich materiałów. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do następnego. Na razie, cześć.